Nie muszę być lekarzem, żeby wiedzieć, że wy nie jesteście odpowiedzialni za nasze zdrowie, tylko za reklamę i sprzedaż, handlowanie produktami farmaceutycznymi. Taka jest prawda, proszę Państwa. Czasami od 3. A ja, prowadząc badania kliniczne, pracowałam dla wszystkich innowacyjnych firm farmaceutycznych, wszystkich największych na świecie. Ja dobrze wiem, jak one funkcjonują. I proszę Państwa, wy nie reprezentujecie zdrowia ani pacjentów, wy reprezentujecie firmy farmaceutyczne i taka jest prawda. 2, 3, 4, 5 osoby, które prowadzą badania kliniczne, badacze, po 5, po 10. I proszę Państwa, nie mówcie, że reprezentujecie jakieś instytuty. A jeżeli nawet, to są to instytuty założone przez firmy farmaceutyczne. Nie ma niezależnych laboratoriów.
Właśnie.
I proszę nie machać, panie doktorze, głową, dlatego że ja wiem, jak to funkcjonuje lepiej od pana, bo pan jest na pasku jednej lub dwóch, może trzech firm farmaceutycznych, a ja pracowałam dla wszystkich.
Bardzo dziękuję.
Nie, to ja już dalej chciałam teraz tak, kolejna rzecz teraz. Kolejna śmierć dziecka z powodu szczepienia przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby. Kolejna już w Polsce i zatrzymanie tej serii szczepień. Oczywiście koincydencja, jak zwykła, prawda? Albo statystyka na jedno dziecko.
Odnośnie danych dotyczących tylko szczepionki przeciwko HPV. I proszę Państwa, na dzień dzisiejszy jest tam zanotowanych 640 zgonów. 640 zgonów u osób, które przyjęły szczepionkę przeciwko HPV.
Przede wszystkim nie wolno reklamować produktów farmaceutycznych na terenie szkoły, a to się niestety dzieje. Tutaj mam dowód w postaci ulotki przekazywanej rodzicom, to jeszcze pół biedy, dzieciom. Nie wolno skierować reklamy do dzieci. Odsyłam do strony stopdop.com.pl/HPV4, tam jest pełen druk tego wezwania. Także dyrektor, który podejmuje pod naciskiem czy zaleceniami ministerstwa prowadzenie tego programu na terenie szkoły, podejmuje ryzyko nie tylko związane właśnie chociażby z nielegalnym prowadzeniem reklamy na terenie szkoły, ale i również z niepożądanymi odczynami poszczepiennymi, które mogą wystąpić u dzieci. A że mogą wystąpić
Szczepionek badania kliniczne, które mają niewiele wspólnego z medycyną opartą na dowodach, evidence-based medicine. Podczas gdy dzieci, nastolatki nie są narażone na ryzyko śmierci z powodu raka szyjki macicy, natomiast są narażone na ryzyko śmierci i trwałych upośledzających zdrowie chorób Autoimmunologicznych lub neurodegeneracyjnych po szczepionkach, które do tej pory nie zapobiegły ani jednemu przypadkowi raka szyjki macicy, nie mówiąc już o śmierci z powodu tego nowotworu, i mają tylko teoretyczny potencjał zapobiegania temu nowotworowi, chorobie, która może rozwinąć się 20 do 40 lat po ekspozycji na HPV i której można zapobiegać poprzez regularne wykonywanie badań cytologicznych.